Hej, siemanko, z tej strony Maciek Games. Dzisiaj gram w Simsy i przeniosłem tutaj wszystkie rodowody, świadectwo urodzin tutaj przeniosłem i pokazało mi, że Jadwiga ma urodziny, ale ten czas leci. To mamusia, chodź tutaj i ją mm, więcej postarz. Ale na początek mam dużo obrazów namalowane. Tak. Mamy arcydzieło za pięćset osiemset trzynaście. Mamy jakość wspaniała tysiąc sześćset czterdzieści pięć. Arcydzieło siedem tysięcy pięćset pięćdziesiąt dziewięć. Jakość wspaniała dwa tysiące sto pięćdziesiąt pięć. Mam jeszcze tutaj trzy. Mam jakość wspaniała sześćset sześćdziesiąt sześć. Jakość wspaniała tysiąc pięćset czterdzieści sześć i jakość wspaniała tysiąc pięćset sześćdziesiąt pięć. I tak, to już jest który? Dziewiąty, nie, ósmy odcinek. Dobra, to to wszystko posprzedajemy. Tutaj już jest siedemnaście tysięcy, więc dużo. Tutaj jest trzy tysiące. I tutaj mam jeszcze jed-, jedno, y, jakość wspaniała za trzy tysiące. To jest zdjęcie naszej jagódki. Mamy sześćdziesiąt tysięcy. Dobra, to skończ jeść i szybko chodź się postarz. I du, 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 du.
Roy Bandiola.
I musimy, y, oczywiście za chwilę ją przebiorę, tylko chcę mm, zobaczyć, jaką ma cechę.
Oh, Grizz. <laughs>
Żywe srebro. Dobra.
Yeah.
Yy,
Oh, Shubarao. Oh, Sangula.
Koma Center i modyfikuj rodzinę w aplikacji Stwórz Sima. To tak zrobimy. Jagódka jest. Ach, to coś mi się źle stało. Mam tutaj takie białe, jak widzicie. Coś mi się źle stało, że mam to białe. Ale nic się nie stało. Nasza jagódko, jagódka, jagódka. A ja nie mam żadnego. Ale szkoda.
Dobra, to może wybiorę tą. No ja mam przecież fryzurę dla niej. No przecież miałem dla niej fryzurę. Kurczę. Nie poinstalowałem więcej modów. To może coś takiego, bardziej dziewczęce. W ogóle po, po mamusi ma pewnie um, czarną skórę. To jest czarna skóra. Na oficjalnie. No dlaczego ja nie mam tych włosów? Ja przecież zgrywam włosy. No dobra, ale tak. Mm. Opla. Mamy się taką. Bum. Dalej. Ładna, ładna, może być. Może być. Poczekajcie. Mogliście trochę mnie mm, słabiej słyszeć, ale mam nadzieję, że było dobrze. Dobra, tak, do pływania to. Na gorące dni to. A na zimne to. Lecimy dalej, dalej, dalej grać. Chodź to sprzątnij. A nasza jagódka tutaj jest. Bawi się z naszą Jessie. Więcej dzieci już nie robimy. Idź sobie spać, a ty, Travisie, idź normalnie spać. Ty zjedz jogurcik. Ty idź tak, zjedz i pójdź spać. A ty, Karolinko, idziesz spać. Dobrze, ty sobie zjedz. W sumie ona ma wszystko dobrze, ale pójdziesz spać. Karolina ma wkrótce urodziny, kolejne urodziny. Jak ten czas szybko leci, naprawdę. Będzie miała kolejne urodziny. Idź coś zjeść. Ty już się obudziłaś? To chodź tutaj. Jakiś pejzaż narysuj. I o, to sprzedamy. A co ty tu robisz? Zjedz sobie, zjedz, ty Travisie.
Jak on w ogóle ma na nazwisko? Travis Scott. Coś zjedz. Ty potem sobie zjesz. Mam nadzieję, że śpisz, śpisz. Dobra. Dobra, pięknie i cudownie. Dobra. Już jestem, jak nie mam tego małego dziecka, to jest tak na luzie wszystko. Każdy robi sam, nie trzeba nikogo robić. Jest spokojnie. Spoko. Lo. Ko. Ona strasznie przytyła. Ona nie jest w ciąży. A patrzcie, jak przytyła.
Rubble?
Jakoś strasznie przytyła. I tyłek ma większy. Dobra, maluj, maluj. Mam nadzieję, że to będzie arcydzieło. By się nam przydało. Arcydzieło. I co? Wspaniała jakaś, ale dwa tysiące. Może być. Sprzedaj kolekcjonerowi. Potem pęcherz i zjedz. Ty coś chcesz spać, to śpisz. Ty wstawaj. Zjedz sobie coś z lodówki, a jak zjesz, to odrobisz lekcję. Zjesz tą sałatkę. A ty, moja droga, też coś zjedz. Ty, mój drogi, nic nie chcesz. A ty, moja droga, też nic nie chcesz, więc mm, odrabiaj lekcję. A ty, moja mała Jadwigo, jesteś głodna, więc możesz sobie to choć zjeść. Szybciutko. Szybciuteńko. Szybciuteńko. Ale ona wolno. Wzięła sobie to wy-, do wyposażenia. Ty sobie zjedz i pójdź spać. Ty, jak odrobisz lekcję, pójdziesz do toalety, a ty odrabiaj lekcję i sobie potem coś zjedz. Co, już dziesięć minut trwa ten odcinek? Strasznie jakoś szybko to poszło. Ty, Travisie Colt, coś chcesz? Nie.
A możesz napisać dodatkowe zaliczenie? Możesz. Ale tam, że już jesteś szóstkową uczennicą, ale za chwilę będziesz miała urodzinki. Kiedy? Jutro? Pewnie jutro. Nie, pewnie za tam... Nie, za jeden dzień. No, czyli w sobotę chyba. A ty... O matko, jak mi przycięło. Ty jak zjesz... Je, zjedz coś. A ty jak zjesz, to też... Yy, uzyskaj dodatkowe zaliczenie. Tablicza powiadomień yy, jest pełna. Tylko tu było coś z Jadwigą. O nie, znowu mi się przycięło. Dużo tych coś nie mam przed tym, bo Jadwiga jest bardzo głodna. To ta wyczyść wpisy. Poczekajcie, poczekajcie. Tatu, wstawaj. Um, daj jedzenie Simce. Ona zwie Jadwiga jedzenie. I pójdź potem do łazienki. A nie, ona jest goła. Ale to małe dziecko, więc za godzinę idą do szkoły. A ty, moja droga, się obudź i coś zjedz. A na aplomów nadal nie ma. Nie można też ich podlać. O matko, o matko. Mhm. Jej, je dla was. Poczekajcie, mamy trzy jeszcze filmiki, czyli na jutro środa, na czwartek i ten jest piątek, więc już są dla was wakacje. A dla mnie aż wtorek. Jupi. <laughs> O matulo, o matulo. Zjedz to. No bo nagrywam wam na, na zapas i mam już z tym odcinkiem, będę mieć już trzy. Mam jeszcze, jeszcze nawet nie dałem szóstego chyba. Tak, szósty, siódmy i ten jest ósmy. Więc wiecie. Wiecie, wy już macie ten ósmy odcinek, a dla mnie jeszcze nie ma szóstego.
Więc wiecie. Um, o, obiad smutku. Henk e, padł ofiarą szkolnego dręczyciela, który zabrał mu pieniądze na obiad. Henryk wypłakuje oczy w gabinecie dyrektora. Znajdź tego dziecka, albo ja to zrobię. Henryk musi się w końcu nauczyć stawiać czoła jakimś tam psikusiem, ale nie. Oczywiście to znajdź go, albo ja go znajdę. Um, a ty, moja kochana moja, jest za bardzo spięta. To nie wiem, chodź się... Nie. Wykąp się. Mam nadzieję, już za chwilę będziemy kończyć ten Sylwester. Rozpocznie się jutro. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Umyła się, jest teraz trochę nieswoja, ale jak nie swoja, może nadal pracować. A ty, co ty robisz? Nie rób tego. Idź spać. Masz iść spać. A ty, Desina, rysuj pejzażyk. I się żegnam z wami. Tylko jeszcze przeniosę tamtego konika, bo tam jest konik, który tu w ogóle nie pasuje. Bardziej tutaj tak do, do ozdoby. Bo to jest tylko do ozdoby, niestety. Okej, to do zobaczenia, do następnego odcinka. Poczekajcie, musi być piętnaście minut. <laughs> Do zobaczenia, do następnego odcinka i pa, pa. O nie.